Jest środa, 15 dzień kwietnia, to są wiadomości Nowego Dziennika. Anna Arciszewska, witam Państwa. A dzisiaj powiemy m.in. o nowym pomyśle Unii Europejskiej dotyczącym imigrantów, SMS-ach ważniejszych niż bezpieczeństwo, nietypowej policyjnej akcji w Arizonie, a na koniec zaproszenia m.in. na święcenie motocykli na Greenpoincie. Zapraszam. A zaczynamy od niepokojących danych, z których wynika, że co piąta kobieta w Stanach Zjednoczonych doświadczyła gwałtu, a co trzecia była ofiarą napadu rabunkowego lub pobicia, tak donosi Departament Sprawiedliwości. Panie stają się ofiarami przede wszystkim napadów na tle seksualnym, w tym gwałtów oraz prześladowań, znęcania, pobić i kradzieży. Głównie dlatego, że jak tłumaczą specjaliści, mogą wydawać się łatwym celem. Tylko w ubiegłym roku ponad 250 tysięcy mieszkanek USA zostało wykorzystanych seksualnie. To oznacza, że do tego typu zdarzeń dochodziło średnio co 107 sekund. Mimo że niektórych wypadków nie da się uniknąć, to przynajmniej można nauczyć się skutecznej samoobrony. Zachęcają do tego instruktorzy sztuk walki. A więcej na ten temat, m.in. o szkole walki na Ridgewood, przeczytacie Państwo w jutrzejszym wydaniu Nowego Dziennika. Komisja Europejska może próbować zmusić państwa unijne do przyjmowania imigrantów m.in. z Afryki. Już w maju chce przedstawić nową strategię uwzględniającą problem uchodźców z krajów afrykańskich i zmienić sytuację, w której zmaga się z nimi wyłącznie południe kontynentu. Setki tysięcy imigrantów przybywających w ostatnich miesiącach z Afryki na stary kontynent osiedlają się głównie we Włoszech oraz Hiszpanii. Stanowisko unijnych władz wskazuje na to, że również inne państwa należałoby przybyszami sprawiedliwie obdzielić. Ciekawe, że nakazu przyjmowania uchodźców jeszcze nie ma, tymczasem już trwają dyskusje, według jakiego klucza ich osiedlać. Kto ma przyjąć więcej gości, a kto mniej. A więcej na ten temat piszemy w czwartkowym wydaniu Nowego Dziennika. W ponad 230 miastach odbyły się dzisiaj protesty pracowników fast foodów, którzy domagają się podwyżek płacy minimalnej nawet o 100%. To największa w historii mobilizacja protestujących. Pracownicy poszczególnych barów szybkiej obsługi chcą podniesienia płacy minimalnej do $15 za godzinę. Organizatorzy protestów argumentują, że płaca na poziomie 7-8 dolarów za godzinę, jaką otrzymuje wielu pracowników w USA, nie pozwala na przeżycie, nie mówiąc już o utrzymaniu rodziny. Obecnie płaca minimalna wyznaczona przez rząd federalny wynosi $7,25 za godzinę. Wiele miast i stanów podniosło ją jednak do 8-9 dolarów. W stanie Nowy Jork minimalna stawka godzinowa to $8,75 za godzinę w mieście Nowy Jork, natomiast firmy, które otrzymują dotacje od miasta, nie mogą płacić pracownikom poniżej $13,30 za godzinę.
Nie pomagają kampanie społeczne ani wysokie kary. W Nowym Jorku z roku na rok rośnie liczba kierowców, którzy lekceważąc zasady bezpieczeństwa bawią się telefonami komórkowymi podczas prowadzenia samochodu. Taka tendencja jest widoczna w całych Stanach Zjednoczonych. O rosnącej liczbie kierowców łamiących w ten sposób prawo świadczą mandaty. Tylko w ubiegłym roku za bawienie się telefonem w trakcie jazdy, przede wszystkim pisanie SMS-ów, ukaranych zostało w stanie Nowy Jork ponad 75 tysięcy kierowców. To 30% więcej niż w 2013 roku. Wśród ukaranych są przede wszystkim młodsze osoby, które nie ukończyły jeszcze 23 roku życia. A jak wynika z danych National Highway Traffic Safety Administration, w ubiegłym roku w wypadkach spowodowanych rozproszeniem uwagi kierowców zginęło w USA ponad 3000 osób, a aż 424 tysiące zostało rannych. Policjant z Arizony zachował zimną krew i obezwładnił groźnego bandytę radiowozem. Do zdarzenia doszło w lutym, ale dopiero teraz policja opublikowała nagranie z kamery umieszczonej w samochodzie, na którym widać, jak uzbrojony w karabin mężczyzna spaceruje w biały dzień po centrum jednego z miasteczek. Okazało się, że to dobrze znany policji 36-latek. Chwilę wcześniej napadł na kościół, później ukradł samochód, a następnie broń. Nie odpowiadał na wezwania funkcjonariuszy, by rzucił karabin, tylko jakby nigdy nic szedł główną ulicą miasta. W pewnym momencie, by go obezwładnić, miejscowy policjant Michael Rapiejko, były funkcjonariusz NYPD, potrącił mężczyznę radiowozem. 36-latek doznał niegroźnych obrażeń i po dwudniowym pobycie w szpitalu trafił do więzienia. Święceniem swoich mechanicznych rumaków rozpoczynają kolejny sezon motocyklowy polonijni pasjonaci dwóch kółek. Ceremonia odbędzie się w najbliższą niedzielę przed siedzibą działającego na Greenpoincie klubu Unknown Bikers MC o godzinie 1 po południu. Święcenie maszyn dokona tradycyjnie ksiądz Marek Sobczak, proboszcz pobliskiej parafii świętego Stanisława Kostki. Tegoroczna ceremonia poświęcenia motocykli zapowiada się bardzo uroczyście. Swoją obecność zapowiedziała m.in. konsul generalna RP w Nowym Jorku Urszula Gacek, a także wielki marszałek Parady Pułaskiego Artur Dymanowski. Nie zabraknie także policjantów z 94. posterunku NYPD, którzy zawsze przed rozpoczęciem sezonu motocyklowego udzielają uczestnikom różnych wskazówek związanych z bezpieczną jazdą. Także w najbliższą niedzielę odbędzie się pierwszy festiwal szkół polonijnych. Początek godzina 11 rano w Polskiej Szkole Dokształcającej przy parafii Matki Boskiej Częstochowskiej i Świętego Kazimierza na Brooklynie. Tematem przewodnim tegorocznego festiwalu jest 10. rocznica przystąpienia Polski do Unii Europejskiej. Wokół tego zagadnienia skupiają się imprezy plastyczne, muzyczne, kulinarne oraz prezentacje multimedialne zaplanowane w trakcie festiwalu.
Organizatorzy zaprosili ciekawych gości. Wydarzenie to skierowane jest do rodzin polonijnych i ma być okazją do integracji społeczności szkolnych, jak również do zaprezentowania uczniów z poszczególnych szkół, popularyzacji ich osiągnięć oraz talentów, jak również popularyzacji języka polskiego. A dzień wcześniej, bo w sobotę 18 kwietnia, organizowany jest bankiet z okazji dwudziestolecia Polskiej Szkoły imienia Mikołaja Kopernika w Mahwah w New Jersey. Bankiet odbędzie się w Krakowie Manor w Wallington i rozpocznie się o godzinie 4 po południu. Szczegóły na stronie www.polskaszkołamahwah.com. I to była ostatnia informacja. Więcej ciekawych wiadomości znajdą Państwo na naszej stronie internetowej www.dziennik.com, a także w jutrzejszym wydaniu Nowego Dziennika, w którym oprócz wiadomości ze Stanów Zjednoczonych, m.in. wizycie ekipy filmowej z Polski w Chicago, prezentujemy ciekawe felietony. Jeden z nich dotyczy prześladowania chrześcijan na Bliskim Wschodzie w wyniku rebelii w Jemenie. Artykuł zatytułowany jest Nowa odsłona islamskiej rewolucji. Zapraszamy Państwa także do lektury felietonu o polskim systemie podatkowym zatytułowanym Podatki głupcze. Czwartkowy Nowy Dziennik zawiera w sobie także dział przede wszystkim dla panów, czyli jego ego. Zapraszam do lektury, a już za chwilę informacje z Polski przygotowane przez dziennikarzy Telewizji Republika.